Moto Archiwum Wojtka Majewskiego, witam. Od czasu, kiedy pojawiają się odcinki Moto Archiwum na YouTubie, dostaję wiele zapytań, próśb. Często Państwo chcecie wracać do tych dawnych historii. Ja już się tłumaczyłem, że materiałów sprzed 90. lat po prostu nie mam, bo wtedy chodziłem do szkoły czy studiowałem, a przez chwilę też pracowałem w Radiu Katowice. Ale znalazłem materiał, o który prosił pan Andrzej z Warszawy. I to jest materiał z wyścigów górskich, które odbywały się na trasie Załuż-Tyrawa Wołoska. Był to rok 1995, a więc przypomnijmy.
Mają wyścigi górskie w Polsce wielu zwolenników, żeby nie powiedzieć wielbicieli. Należy do nich na pewno Krzysztof Szajkowski. To właśnie on był komentatorem dla publiczności, może niezbyt licznie zgromadzonej, pogoda nie najlepsza, ale wyścig momentami fascynujący, walka z deszczem, walka z śliską nawierzchnią, no i oczywiście z czasami, z różnymi innymi problemami, szczególnie właśnie problemami Andrzeja Goduli, któremu rozsypała się skrzynia biegów, świetnie jechał na treningach, no ale to są właśnie charakterystyczne kłopoty zmotoryzowanych, nie tylko tych ścigających się bardzo szybko, ale również tych jeżdżących samochodami na co dzień. Proszę Państwa, pierwszy wyścig górski na trasie Załuż-Tyrawa Wołoska, właściwie trochę innej trasie niż w tym roku, odbył się 18 czerwca 1929 roku. Kolejny samochód tej marki to Małgorzata Serbin, jedna z nielicznych kobiet startujących w wyścigach. Mieliśmy treningi, teraz mamy już, proszę Państwa, wyścig. Pierwszy wyścig. Zawodnicy najpierw 3 razy trenowali, później 2 liczące się wyścigi i liczy się łączna suma dwóch czasów przejazdu. Z 74 numerem Marek Ryndak, również jeden z najstarszych zawodników, ale doskonały technicznie i jeden z tych, którzy nie opuszczają górskich wyścigów. Piotr Cekiera z Automobil Klubu Krakowskiego na Hondzie Civic. Tomasz Jasklowski na Fordzie Fiesta 1.6.
Walter Struckmann to Opel Astra z dwulitrowym silnikiem. Peter Jurena, jeden z szybszych zawodników jeżdżący Nissanem Sunny GTI. Jarosław Paja to znany zawodnik jeżdżący Mitsubishi. To również znana postać Mariusz Ficoń, który w ubiegłym roku świetnie pojechał w rajdzie Monte Carlo, później próbował jeździć Fordem Escortem, wrócił do Cinquecento. Myślę, dobrze zrobił, bo czuł się na trasie wyścigu górskiego bardzo dobrze. I Paweł Kałuża to również jeden z bardziej utytułowanych zawodników, również klan, również rodzina, syn pana Zdzisława Kałuży, który uważany jest za jednego z tych najlepiej przygotowujących samochody do wyścigów. Tomasz Mikołajczyk na Fordzie Sierra Cosworth z numerem 5. Jak Państwo widzą, publiczność mimo nie najlepszej pogody zadowolona, śledząca z uwagą rywalizację, mało tego z uwagą, z dużym znawstwem, rozpoznaje się. To był Tomasz Krzysztofik na golfie. Zresztą muszę powiedzieć, że niejednokrotnie imponowali mi widzowie, bo doskonale znają zawodników. No i po prostu kochają wyścig górski, bo to rzeczywiście jedna z najbezpieczniejszych w Polsce tras, najciekawszych i to jeden z na pewno najlepiej przygotowanych wyścigów. To oczywiście Bogdan Hering na Clio Maxi, o którym wspominałem. Słychać, jaka krótka skrzynia, jak szybko zmieniał biegi, no i doskonale pojechał. Tu poznaliście Państwo Citroena ZX, auto rzadziej spotykane, a to Błażej Krupa. Widzieliśmy go niedawno za sterami samolotu, tym razem w swojej Sierrze Cosworth. Były również Audi na trasie. No, sporo samochodów i myślę, że rzeczywiście rywalizacja była interesująca.
Piotr Bednarek z Automobil Klubu Wielkopolskiego na BMW E30. Jak Państwo widzieli, był helikopter na wszelki wypadek, jakby coś się złego zdarzyło. No i mieliśmy tutaj ładny pokaz techniki, ale zawodnik, jak to się mówi, nie wytrzymał. Stanisław Kois na Fordzie Sierra Cosworth z napędem na 4 koła oczywiście. Tutaj nie jest łatwo prowadzić auto w uślizgu. Mając napęd na 4 koła, to oczywiście wysoka technika, duża umiejętność, no ale jak się już zawodnik tego nauczy, wówczas nie ma problemu jazdy na śliskiej nawierzchni. Paweł Lauko, BMW 320. Warto przypomnieć jednak wyniki. Józef Kreczmer okazał się najlepszy w pierwszym dniu. Wygrał przed Krzysztofem Federowiczem, Peterem Ruislem i Stanisławem Morowiczem. Bogdan Hering był piąty, Rafał Podolski szósty, siódmy Artur Skwarzyński, ósmy Błażej Krupa. I to jest oczywiście klasyfikacja generalna, bo poszczególni zawodnicy wygrywali swoje klasy. Natomiast dzień później Józef Kreczmer pierwszy, Andrzej Godula, który na skutek defektu nie mógł startować w tym wyścigu dzień wcześniej, drugi, Rafał Podolski trzeci, Morowicz dalej, Skwarzyński, Federowicz, Kochański, Hering i Krupa. Bogdan Hering przegrał drugi wyścig z Błażejem Krupą, to myślę pewna niespodzianka. Zwróćcie Państwo uwagę na ten przejazd. Tutaj doszło do drobnej kolizji, nic poważnego się nie stało, no ale jak Państwo widzą, nie wszyscy potrafią dobrze jeździć, tak jak robi to Błażej Krupa. Oto końcowy przejazd tego zawodnika, a pecha miał czeski zawodnik Stanisław Kois. Słowacki zawodnik Stanisław Kois. I świetnie jeżdżący Krzysztof Federowicz na koniec relacji z 15. Bieszczadzkiego Wyścigu Górskiego.
Proszę Państwa, to były wyścigi górskie Załuż Tyrawa Wołoska z roku 1995, a więc 30 lat temu. Teraz przeniesiemy się do roku 2012, też wyścigi, ale już płaskie i Adam Gładysz, który teraz dumny jest z syna, który naprawdę świetnie się rozwija, ale wtedy Adam walczył o swoje sukcesy i to był jego ważny i bardzo udany wyścig.
Sirocco Cup, choć odbywa się w Niemczech, to właściwie polski serial wyścigowy, wygrywali Polacy, a teraz przed szansą staje Adam Gładysz.
Ustawienie jest bardzo ważne samochodu. Wczoraj miałem trzeci czas na treningu. Chciałbym to dzisiaj powtórzyć albo wygrać dzisiejszy trening, bo w pucharach, jak to wiemy, najlepiej jest startować w przodzie. Gdy się startuje w przodzie, przy równych samochodach można naprawdę osiągnąć dobry wynik.
Pole startowe było ostatecznie trzecie i trzecie miejsce przywiózł do mety na Lausitzringu Adam Gładysz. To jego największy sukces.
Jestem zadowolony z tego trzeciego miejsca. Chciałem podziękować całemu mojemu teamowi, Piotrowi Żukowskiemu, mojemu inżynierowi, mojej rodzinie, mojej żonie, dzieciom, którzy mnie mocno dopingują, mojemu tacie.
Winkelhock, Uben i Gładysz. Taka była kolejność. Serdecznie gratulujemy Adamowi, a teraz Kia Lotos Race po rocznej przerwie wraca na światowe tory.
Zaczynamy z formułą DTM w Niemczech na Lausitzringu. Myślę, że to będzie bardzo dobre otwarcie i znakomite doświadczenie dla naszych młodych kierowców. A oczekiwania są takie, że chcemy promować młodych zawodników uprawiających sport motorowy.
Niewiarygodne emocje, wywrotki, auta na dwóch kołach, ale ostatecznie Zbyszek Łacisz, który wygrał już Picanto Cup przed laty, pokazał, że jest w doskonałej dyspozycji. Pierwszy wyścig wygrał w cugach.
Bardzo ciężko, Krzysiek był nieustępliwy, ale na szczęście wszystko się odbyło bardzo sportowo, za co mu dziękuję, bo bezkontaktowo auta są nietknięte. Myślę, że tempo było bardzo szybkie. No na koniec w zasadzie no, toczyliśmy tylko w dwójkę walkę. Jestem przeszczęśliwy, no, idealny początek sezonu.
Zbyszek Łacisz był również faworytem drugiego wyścigu, ale startował z 10. pola, bo według regulaminu pierwsza dziesiątka startuje odwrotnie, w odwrotnej kolejności. No i trzeba powiedzieć, że Łacisz pokazał wspaniałą walkę, wysforował się na pierwsze miejsce, ale dopadł go pech na ostatnim okrążeniu. Auto odmówiło posłuszeństwa i ostatecznie skończył 10., a wygrał Damian Łata, na drugim miejscu był Grzegorz Kubat, a na trzecim Konrad Wróbel.
A teraz, proszę Państwa, wdam się trochę w dyskusję, ale właściwie pokazując materiał, bo zapytał mnie pan Krzysztof z Wrocławia, jaki mam stosunek do Formuły 1, bo rzadko o tym mówię. No, siłą rzeczy nie mam materiału z Formuły. Właściwie skłamałbym, mówiąc, że nie mam, bo wiele, wiele lat temu na torze Hockenheim byłem. Proszę zobaczyć, jak to wyglądało. Ja ściszę trochę ten dźwięk. Wtedy czasy Alana Prosta, Ayrtona Senny. Ja przeżywałem to bardzo mocno, bo kiedyś wspominałem, że właściwie tak półlegalnie udało mi się na te zawody, na Formułę 1 dostać. Mogłem być blisko gwiazd, a wtedy Alain Prost, Ayrton Senna dla mnie szczególnie bliski. Mogłem przypatrywać się, jak pracują, jak wygląda cała atmosfera Formuły 1, więc miałem wtedy taką niedużą kamerę, ale starałem się jakieś zdjęcia zrobić. No i teraz zobaczycie Państwo trochę niezbyt profesjonalnego, ale zabarwionego pasją tak zwanego kina, jak to my się śmiejemy.
No bo wtedy rzeczywiście dla nas, ludzi, którzy ciągle mieliśmy jakieś kompleksy, że jesteśmy z tego wschodniego bloku, że wyjechać za granicę to był problem, a zobaczyć wielki świat Formuły 1, wtedy były to przeżycia niezwykłe. A kiedy udało mi się wejść do boksów, być blisko, patrzeć, jak przygotowują się do startu, jak przygotowują się właśnie takie gwiazdy jak wielokrotny mistrz świata Alain Prost. Śledziłem jego rywalizację przez lata i podziwiałem tego niewysokiego, czarnowłosego dżentelmena z takim trochę orlim nosem. Zresztą Państwo doskonale wiecie, jak wygląda teraz, jak wyglądał wtedy słynny francuski kierowca. Także jest to materiał, który powinien Państwa przekonać, że Formuła 1 jest mi bliska, była bliska. Teraz śledzę zawody, rywalizację o kolejny tytuł Verstappena. No ale oczywiście wtedy było to coś dla mnie ważnego. Zresztą pewnie niektórzy z Państwa wiecie, że początki Formuły 1 w polskiej telewizji to też moje komentarze przy współpracy z Jerzym Jankiewiczem, oczywiście z Andrzejem Borowczykiem, który teraz jest jednym z najwybitniejszych ekspertów związanych z Formułą 1. Moja pasja poszła wtedy może już później trochę bardziej w kierunku rajdów, chociażby z tego względu, że dostępność do Formuły 1 była ograniczona, a nikomu się wówczas w latach 90. nie śniło, że będziemy mieli swojego kierowcę, że znajdzie się taki Robert Kubica. A to już, proszę Państwa, oczywiście mój wielki faworyt, Ayrton Senna. Państwo doskonale wiecie o jego dramatycznym wypadku. Wtedy była to już niezwykle popularna, uwielbiana przez kibiców postać i dla mnie też Senna był wciąż jednym z najwybitniejszych, a kto wie, czy nie najwybitniejszym kierowcą w historii F1, mimo że nie miał tylu tytułów, co chociażby Hamilton czy Schumacher. No cóż, powspominałem trochę, mogę powiedzieć, że się lekko rozczuliłem, bo to przecież piękne lata, lata też mojej młodości, ale o rajdach, wyścigach, salonach będzie jak zwykle w kolejnym wydaniu Moto Archiwum Wojtka Majewskiego. Dziękuję, tyle dziś. Do zobaczenia.